Siemanko, witam Was ponownie z warmińsko-mazurskiego lasu. Dzisiaj bardziej warmińskiego. I cóż, sprawdzamy kolejną miejscóweczkę. Kopię dzisiaj ze mną Rysiu, kopię dzisiaj ze mną Leszek z młodym. Lecimy, a Was zapraszam do oglądania. Tereny wydają się bardzo fajne, ponieważ są to tereny po byłej warmińskiej osadzie. Wyskoczyło tutaj kilka bardzo fajnych znajdek. No, a dzisiaj sprawdzamy działeczki, których nie sprawdzaliśmy wcześniej. No i zobaczymy, co będzie. Z tego co wiem, to już któryś z chłopaków trafił klamrę. Zdaje się Hitlerjugend. Także tradycyjnie ja nagrywam wstępy, a oni ciągają fajne znajdy. O, mega.
Ładny stan.
Fajna, no. Muszę wyłączyć to, wyciszyć, czekaj. No, fajna. Twoja pierwsza klamra, co?
Moja pierwsza, no.
Zajebiście graty. <laughs> Hehe. Nie, fajna. No, nawet całkiem fajnym stanie, nie?
Stan ładny jest.
Mhm. Super. A ty co masz, Lechu, mówiłeś?
Ja mam te tysiąc osiemset czterdziesty piąty.
A, ale co, prezencik.
Prezencik.
A, no to dobra. A tak w ramach sprostowania, to ta klamra, którą trafił Nikodem, to nie, nie do końca jest Hitlerjugend, e, tylko jungvolk. Była to młodsza organizacja od Hitlerjugend, e, mniejsze dzieci. Co nie zmienia faktu oczywiście, że bardzo fajna znajda i na chwilę obecną e, fant dnia. No i mam jakiś kolorowy sygnał. O, dosyć twardo. No ciekawe. Dosyć nisko bije, ale twarda gleba. Ech. O, mam monetkę, słuchajcie, pierwszą dzisiaj. Mm-hmm. To chyba P R L. Tak mi się wydaje. No i już wiem, co to jest. dwadzieścia groszy nasze współczesne. No ale jest. I zobaczcie, tutaj mamy pozostałości po budynku, <clears throat> fundamenty. Także warto się tutaj w tej okolicy pokręcić. No i zobaczymy, co byli mieszkańcy pogubili.
Zobaczcie. Tak, tak. Z tego co widzę, to nie były to duże budynki, chyba że to jest akurat gospodarczy. Robi się, słuchajcie, bardzo ciepło. Dosyć też ciepło się ubrałem, w sumie ciepło, szczelnie, antykleszczowo, bo jak dobrze wiecie, już się te mędy pokazują. Dobra, mam. Co to będzie? Brrr, harmonika usta? No, nie wiem. Tak mi się wydaje, ale, ale chyba nie. Potem to skonsultuję. Tradycyjnie, jak to na Warmii i Mazurach, dosyć czysty las. Także długo, długo bez sygnału. A teraz mam taki koło siedemdziesięciu. O, twardo. I zobaczymy, co to będzie. No i słuchajcie, mam <laughs> łyżka, komora gębowa. Co to byłby za wypad bez takiego czegoś. No i zobaczcie. Kolejny fragment łyżki, a dokładniej <laughs> komory gębowej, czyli zapowiada się łyżkowy wypad. U mnie druga, niekompletna, a u Nikodema, czyli młodego, dwie kompletne. No jeszcze trochę i całą zastawę uzbieramy.
Świeci się złotkiem.
Pokaż, co to jest.
Ale ciężki jest.
O panie.
Ciężki. Albo pozłacany, albo
Kurde.
ciężko stwierdzić.
Pozłacany, wiesz?
Może być pozłacany.
No, czekaj, go sobie obejrzę. Fajna znajda. Pozłacana, no z tego co widać. Super. Mm, mega.
Trzeba oczyścić dobrze, dobrze w domu i wtedy zobaczymy.
Mm, super. Graty. Jak widzicie, nie jest źle. Zbyt obficie nie sypie, ale jak coś już sypnie, to konkretnie. Lechu i młody, czyli Nikodem, mają już swoje fanty dnia, a ja z Rysiem na razie póki co jeszcze swoich szukamy. czterdzieści dziewięć, dosyć stabilnie. No, sprawdzamy. Cóż to będzie. Wykopane płytko, więc może być różnie.
O, kurde. Haha. I zarobiony. Ła, spadło. No i super. Zobaczcie. Współcześniaczek, nasze pięć ziko. Elegancko. Dobra, i to jest mój fan dnia dzisiejszy. Czyli nasze współczesne pięć złotych. Nie wiem, trzeba metryczkę strzelić G P S-ka prawdopodobnie, <laughs> bo różnie z tym może być. Nie no, śmieję się oczywiście. Na pewno będzie dobrze spożytkowane. I kolejny sygnał, taki koło pięćdziesięciu. Tutaj. I mam, słuchajcie, monetkę. Chyba trzecią już dzisiaj. A co to będzie? Jest fenol, a dokładniej dwa. Czyli jak to się mówi, bez fenola nie wracam. Rocznika nie widzę za bardzo. Później Wam oczywiście tutaj gdzieś wkleję opis, który to jest rok. Orzeł taki słabo widoczny, ale są dwa fenolki. Są. Trzecia moja monetka dzisiaj. Także super. Lecimy dalej. No i mam kolejny bardzo fajny sygnał. Taki osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt sześć, czyli zapowiada się ciekawie. No co? Kamera obok i kopiemy na żywca. Kawałek jakiejś klamerki, ale zawsze to znajdka. No i zobaczcie, pierwsza militara dzisiaj. Pierwsza łuska. No tak faktycznie dzisiaj mało militarny ten wypad. Nie wiem, czy tam chłopaki coś trafili, czy nie. Chyba młody tam trafił na początku łódkę, ale pewien nie jestem. No, także jest pierwszy militarny znajdek. I cóż, lecimy dalej. No i zgadnijcie. Oczywiście, że łycha. Nie wiem, która to dzisiaj moja. Oczywiście niekompletna. Trzecia, czwarta. Nie mam pojęcia. Typowo łyżkowy wypad. I zobaczcie, kolejna fajna znajda. Bardzo lubię takie znajdki. No. Rzadko trafiam takie e, lampy naftowe, a właściwie fragmenty duże. Pokrętełka owszem, ale lampę e, z tyloma elementami, no to bardzo rzadko. Super, mega. No kurde, to chyba jest mój fan dnia dzisiaj. Powiem wam szczerze. Zajebista. Dosyć wysoki, ale płytki sygnał. Tutaj gdzieś.
Co to będzie? O, chyba wyjęte. I będzie to... Yy, nie wiem, ale wygląda jak fragment od zegarka kieszonkowego. Tak mi się wydaje przynajmniej. No nie jestem pewien, ale tak mi to wygląda. Hmm. Albo i nie. Tak czy tak, kawałek ładnego koloru. No ja obstawiam zegarek, ale do końca nie jestem przekonany, bo tu nie ma żadnego miejsca na pokrętełko. Chociaż może tu. No nie wiem, tak czy tak fajny kolor. Kolejny. Lecimy dalej. Dosyć szarpany sygnał, ale przebija na kolor. Chyba ruszony nawet. Wiecie co? Tu są korzenie. Jak go wygrzebię, to wam po prostu pokażę. Zobaczcie, tyle walki. I kolejna łycha. <laughs> No, masakra. Ta to już w ogóle jest w strasznym stanie. No dobra, zasypujemy dołek. Trochę się namęczyłem po to, żeby kolejny fragment łyżki wyciągnąć. Ale to są wykopki. Wykrywka to nie tylko skarby, ale czasami trzeba się nakopać, nagrzebać, żeby wyciągnąć kawałek zardzewiałej łyżki. No jakby to wszystko było takie proste i się wyciągało tego na pęczki, to szybko by się chyba znudziło. No i teraz to już jest na pewno harmoszka ustna. Trochę wymiętolona, ale cała. Spoczko. Dobra, zabieramy. Lecę szukać chłopaków, bo gdzieś tu w pobliżu są. Z tego co wiem, to Rysiu już zawinął się do domu. Tam u niego dzisiaj bez rewelacji. Ech, no i co? Jeszcze pochodzimy troszeczkę i też będziemy się zawijać. No nie no. To już jest gruba przesada. Kolejna. Nie wiem, która. Czyżby kolejna łyżka?
Nie. Łuska, Mosin. Kolejna. Czyli druga dzisiaj. Oczywiście zbita, ale łuska. Dobra, zawijamy już na parking. Zostało nam może z dwieście trzysta metrów. Także jak nic po drodze nie trafię, no to tam oczywiście pokażę Wam takie nasze najciekawsze dzisiaj znajdki. Zrobimy takie krótkie podsumowanie i będziemy się zawijać do domu. No i to są nasze dzisiejsze zbiory. Trochę tego było. Rysiu już pojechał, więc jego znajdek Wam nie pokażę. U Lecha co? No z najfajniejszych takich e, pierdółek to krzyżyk srebrny albo jakiś pozłacany, tego jeszcze nie wiadomo.
Krzyżyk chyba srebrny będzie.
Parę monetek, głównie P R L, e, łuski, trybiki. Tu jest fajny liść. Od jakiegoś prawdopodobnie, nie wiem, żyrandola.
Może ogrodzenie nawet, wiesz?
Nie, za cienkie chyba ogrodzenie, no ale tak czy tak fajny.
No, takie miały tutaj takie właśnie ogrodzenie.
E, kawałek lampy naftowej. Też bardzo fajna znajda.
Rozpadła się.
No, rozpadło się, ale jest. No i tam jakieś złomki, ale to złomków już nie wyciągamy. E, tutaj są znajdki Nikodema. Najfajniejsza to oczywiście ta klamra. Bardzo fajne trafienie. Być może nawet fant dnia, <laughs> chyba że twój krzyżyk się okaże srebrny.
No. Chyba że krzyżyk się okaże srebrny.
Jakiś scyzoryk, e, dwie łyżki, kłódka, jakieś tam duperele. No a u mnie co? Kilka łyżek, jakaś harmoszka, łuski, jakieś klamerki, e, fragment koperty. To jest według mnie dzisiaj u mnie fant dnia. Taki spory kawał lampy naftowej. No i monetki trzy, jedno cesarstwo plus dwa razy współcześniak, w tym jedno pięć złotych, czyli zarobiony do domu i tyle. Kolejny wypadzik zaliczony. Fajna pogoda, fajnie pokopane, wyszło sporo kolorków, każdy zadowolony, także cóż więcej trzeba. Gęba się cieszy, uciekam do domu, a wy trzymajcie się i do następnego.